Opel Cascada, to będzie jakiś tutaj powypadkowy samochód za te pieniądze. Astry będą nas gnębić tymi Astrami teraz. O! Fiat 500 Cabrio, proszę bardzo, za te pieniądze coś jest nie tak, nie wierzę, że jest wszystko ok. O, otwieramy. Jak będzie ok, to po niego jadę zaraz. Odpala, jeździ, no dobra, poduszki, czyli jest gdzieś tam puknięty. Dobra, zobaczymy. Pokaż no pan, co tu jest nie tak z tym autem. Jak już sobie weszliśmy, zaraz wam opowiem o tym samochodzie, bo na pewno w tym przedziale cenowym zaraz się jakiś pojawi. Uuu, panie. Uuu. Co można powiedzieć o Fiacie 500 Cabrio? Droga impreza, ludzie płaczą, jak dzwonią i jak odbierają z naprawy. Mechanizm awaryjny, psują się tam głównie ślizgi, zwłaszcza jak macie auto jakieś właśnie po uszkodzeniach, no będzie drogo. Jeżeli macie przecięte poszycie, będzie bardzo drogo. Więc taki samochód najlepiej kupować sprawny, a jeżeli jest dach uszkodzony, nie mówię o rozcięciu, tylko jest uszkodzony po prostu mechanicznie, nie otwiera się, no to 2600 zestaw naprawczy na stronę, są wydruki 3D, sam drukowałem, ale no nie oszukujmy się, to jest rzeźbienie i nie jestem zwolennikiem tych rozwiązań. Jeżeli chcecie to zrobić tak jak należy, no to 2600 na stronę, zestaw naprawczy. To też nie jest powiedziane, że wyczerpuję temat, plus robocizna, to już można sobie policzyć, jakie się robią kwoty. Rozbierałem co do jednej śrubki takie dachy, wszystko jest do zrobienia, tylko musicie sypać z portfela po prostu. Weźcie pod uwagę, jeżeli będzie przecięty dach, to pewnie też podsufitka. Tu w ogóle mówię o przeciętych dachach, bo często ludzie dzwonią, pytają o poszycie. Jak słyszę, że dach jest przecięty, pytam o podsufitkę, okazuje się, że też. No więc to jest też niemały koszt dodatkowo, także zwróćcie sobie na to uwagę. Kosmiczna cena, więc tylko używki w zasadzie wchodzą w grę, żeby to było ekonomicznie uzasadnione. Od razu Was chcę uprzedzić. Także fajny, natomiast w razie awarii będzie bolało i naprawią tylko najwytrwalsi, którzy naprawdę to auto lubią. No Jezu, jakie te Fiaty są tutaj, Matko Boska, kto to kupuje? Takie porozbijane. No, taki zmasakrowany kabriolet to jest słaba opcja, uważam, do kupienia. BMW Z4, bardzo tanio, zobaczymy, Anglik, dobra, no ale powiedzmy, że jakąś Z4 do 35 Może da radę wyhaczyć, nie? Z4, standard, zalana pompa dachu, zardzewiała do zrobienia. Niektórzy przenoszą do bagażnika. No ja akurat nie przenoszę, bo jak ją zrobię, to uważam, że kolejne tam blisko 20 czy grube naście lat wytrzyma. Mam jakieś tam parę jeszcze patentów, jak to poprawić fabrykę, więc zostawiam ją tam, gdzie jest, tylko żeby to zrobić, no ja wyciągam cały dach. Nie chce mi się bawić od strony bagażnika, bo to wcale moim zdaniem no chyba nie będzie szybsze, przynajmniej ja nie opanowałem tego tak, żebym to szybciutko wyjął, więc wyciągam cały dach, czyszczę odpływy przy okazji i ogarniam całość na stole. Więc jest to samochód taki, no, gdzie to Was może na pewno spotkać. Dachy fajne, trwałe. <clears throat> Niewiele się z tym dzieje. Więc jeżeli dach Wam się z przodu odpina, tutaj dalej nie idzie, siedzimy w Z4, ale mówimy o tej starszej 85, to prawdopodobnie pompa już jest zardzewiała. Jeżeli dach się nie chce manualnie składać, idzie do pewnego momentu, jest opór, to na pewno pompa jest zardzewiała i jest trochę więcej zabawy, żeby ten dach wydobyć. Tak poza tym auto no, bardzo fajne, Z4. Mi się podoba przynajmniej. Fajnie się jeździ. Czterocylindrówki tam dość takie silniki nieudane, więc ja bym już szukał, jeżeli miałbym to kupować, to raczej sześciogarówki bardziej pasuje, to pierwsze, a po drugie, no właśnie te czterocylindrowce tam potrafią dość poważnych kosztów dostarczyć. <clears throat> Fiat 124 to nie będziemy takiego starego samochodu, zakładamy, że szukamy normalnego cabrio na daily. Volvo C70 pierwszej generacji. Puh, też drogie. Dach typowo elektryczny, bez hydrauliki, dużo silniczków. Drogie poszycie, naprawy dachu, no, potrafią być wymagające, bo jest tam parę myków, które da się zrobić tylko takim starym handheldem Volvo. No nie tylko, teoretycznie tylko, no ja tam mam jakieś na to swoje patenty, ale nawet jak macie nowszy sprzęt do diagnostyki Volvo, to nie wszystko tym zrobicie, jeżeli chodzi o dach. Część rzeczy tak, a część rzeczy jest zarezerwowana dla tego starego testera, więc może być ryzykownie. Ładny samochód, bardzo mi się podobał z wyglądu, ale ostatnio jeździłem i zupełnie mnie nie przekonał tym, jak się prowadzi. Moc była, ale właściwości jezdnych nie było, więc o, kwestia wyboru. Na pewno ładny i ma potencjał na jakiegoś klasyka, ale dach zaboli, jeżeli będzie do wymiany na nowy. 171 Mercedes SLK.
Co tu można powiedzieć o nim? No ten jest akurat puknięty, ale na pewno za te pieniądze znajdziemy coś, co nie jest. A, to V6, no. To co oni tu piszą 1.8? Coś tu jest nie halo. Jeszcze raz zobaczę. Nie, coś tu jest źle opisane. W każdym razie taki Mercedes, no przecieki potrafią go gnębić i nie cierpię tej roboty, więc nie polecam. Dobrze sprawdzić, czy właśnie wszystko jest suche, bo potrafi i do bagażnika, i do kabiny cieknąć. No, mniej moim zdaniem ma takiego charakteru niż ten poprzedni, ale to kwestia gustu. Na pewno fajny jest 3-litrowy, czy tam 3,5 litra, już nie pamiętam, jaki tam jest silnik dokładnie. Jeździłem, fajnie to jeździ. Naprawdę taki spoko samochodzik. Te słabsze, no to już wiadomo, trochę słabiej. Hydraulika w podsufitce, ten siłownik zwłaszcza, to bym zrobił, bo potrafi zawieść i wam zniszczy podsufitkę. Jakieś tam drobne usterki elektryki tego dachu, a nic strasznego. Generalnie o dach bym się tutaj nie martwił, oprócz tej właśnie hydrauliki w podsufitce to bym warto zrobić, bo szkoda potem szukać podsufitki coraz mniej, bo właśnie ludzie to kupują, jak im ten siłownik wypuści olej. Meganka trójka, nie powiem nic, nie dojechała do mnie nigdy taka Meganka. Nic wam tutaj mądrego na jej temat nie jestem w stanie powiedzieć. Czy to jest dach awaryjny? No pewnie nie, skoro nie dojechały, więc to pewnie awaryjny za bardzo nie jest. Jak to wygląda w środku i tak dalej, na ile to jest lepsze od tej Meganki dwójki, za którą nie przepadam, trudno mi powiedzieć. Dobra, mamy tutaj tak, Alfa Romeo Spider. Co tutaj? To jest chyba 939. Potem była chyba 959, jakoś tak. Dobrze nie pamiętam. Dach jest dwuczęściowy. Nie jest jakoś tam kosmicznie drogi, ale taka bym powiedział cena standardowa, czyli to przy takim zakupie no to jest znaczna część ceny samochodu, powiedzmy około 1/3. Jak to Alfa, no tam będzie problemów pewnie tuzin, różnych mniejszych, większych. Były różne silniki, trochę tam na ten temat wiedziałem, bo kiedyś chciałem takie auto kupić. Więc oczywiście Busso najlepiej, najlepiej 3-litrówkę, ale to nie ten budżet na pewno. A tak poza tym to te silniki czterocylindrowe, słabsze, trochę mocniejsze, twin sparki, czyli macie 8 świec, po dwie świece na cylinder. Jeździło się tym w miarę, z tego co pamiętam, ale jak ostatnio gdzieś tam przyjeżdżały, to albo miałem takiego pecha, Bo się trafiały słabe egzemplarze albo się brzydko starzały. Takie były, kurcze, te wnętrza wymęczone. Był tam lifting i nie jestem pewien, czy ta nie jest właśnie już po liftingu tej konsoli środkowej. Nie, 9.8 to chyba jeszcze nie pamiętam już. 18 lat temu to auto rozważałem, więc już trudno mi sobie przypomnieć. W każdym razie, no na pewno jako daily to nie jest to ten kabriolet, bardziej jako youngtimer, nie? Więc tutaj tak bym to upatrywał. Dalej mamy Z3, fajna rejestracja. Ciekawe, jak on to zrobił. Z tego, co czytałem, to nie może być cyferka w indywidualnej rejestracji jako pierwsza z tych 5 znaków, tylko musi być literka. To bardzo ciekawe, jak on to zrobił. Chyba że to nie są, nie no, wygląda, jakby to były indywidualne faktycznie, nie jakieś fejkowe, no ale o aucie. Z3, no co, przecieka, głupkowate konstrukcje uszczelek. Trzeba regulować sobie okna bardzo precyzyjnie. Nie są jakieś takie straszne rzeczy, no ale nie ma dociągu szyb, podkapuje i potrafi być denerwujące. Dachy w tym wieku rozlatują się, od zewnątrz może jakoś wyglądają, ale tam szyba, wokół szyby się prują, te szwy do zamka, to się tam kurczy, a jak sobie spojrzycie od spodu, to to już się wszystko sypie. No, coraz częściej się pojawiają. Koszt dachu mniejszy jak w 3.6, wersje z podsufitką, bez podsufitki, poliftowe z podsufitką. Drogie linki, takie stalowe, które są tam w poszyciu, więc to dobrze, jakby nie było pozrywane, bo akurat ten element dość, dość drogi, ale to nie są jakieś tam kosmiczne kwoty. Fajny samochód, fajnie się jeździ. To, co jest najlepsze w tym aucie, to że to jest kompakt E36, więc ceny części są śmiesznie niskie, a auto wygląda bajerancko. No tutaj 1.8, czterocylindrówka, więc no nie jest to może taki silnik, jaki tutaj każdy by chciał w tym aucie, ale wpływa to na cenę, no, więc samochód nie jest ciężki, jakoś to jedzie. Zwłaszcza jak sobie kupicie IS-a, to bym polecał wtedy w tym kierunku pójść. Tu chyba to nie będzie IS, 115 koni, nie. No tam 140 parę to już jakoś to pojedzie. No wąski tył, w tych słabszych wersjach dopiero po lifcie były szerokie tyły, więc auta występują w różnych rodzajach. Nadwozia, już abstrahując od kupety, tylko właśnie jeżeli chodzi o Roadstera, szerokie, wąskie, więc tutaj też można sobie podejrzeć. No i po lifcie moim zdaniem takie trochę zgrabniejsze. Dalej mamy E30, takie brzydkie, że aż ładne.
Pamiętam, kiedyś to kosztowało grosze, nikt tego nie chciał. Sam tego nie chciałem. Chciałem zwykłą E30 Cabrio kupić, a nie takiego potworka. No teraz się zrobił rarytas, więc coupé przerabiane przez Baura na kabriolet, ale części są w oficjalnej dystrybucji BMW, przynajmniej katalogowo, bo z dostępnością już można powiedzieć, że no przynajmniej uszczelek nie dostaniecie. To wiem, a jeśli chodzi o to, jak tutaj wygląda sprawa naprawy dachu, zazwyczaj robić trzeba wszystko, czyli przód, tył, w okolicach przedniej szyby, tą wyklejankę krótką, ten paseczek, no i pod sufitkę tak samo, więc kompleksowo poprawiamy jeszcze trochę elementów słabych stelaża. No impreza nie najtańsza, ale idzie to ogarnąć. Uszczelki się rozsypują i z tym mamy największy problem, żeby to ładnie demontować i po prostu montować ponownie, bo nowych nie ma, jeszcze nikt tego przynajmniej nie widziałem, że produkował w postaci jakichś zamienników, nie? No nie jest to daily, więc może przejdźmy dalej po prostu, no 30 Baur to jest <laughs> youngtimer, nie ma co gadać. MGF. Auto takie no mało popularne, na daily by się nadawało, tylko to właśnie też już taki troszkę wynalazek. Pamiętam, że tam coś było z zawieszeniem pneumatyczne, jakieś takie miechy. Chyba nie w każdej wersji, nie wiem, czy ten właśnie polift jak tutaj to miał, <clears throat> czy już tego nie miał. Czy problematyczne? No pewnie do ogarnięcia, tak jak ludzie się boją Citroenów, a to wcale nie jest nic strasznego, to pewnie tutaj też nie. Ale nie wiem, więc się nie będę wymądrzał. Dach jest dwuczęściowy, idzie to zrobić. Silnik centralnie, jeździłem kiedyś takim autem, bardzo fajnie się jeździ, ma styl taki brytyjski, jak widzicie. Trochę może chociaż brytyjski, bo to akurat tak czarno w środku, ale ciekawy pojazd, na pewno coś nietypowego i tutaj ciężko spotkać już drugiego na drodze, bo chyba je trochę żarło z tego co pamiętam, jeśli chodzi o korozję. O, nasze ulubione BMW 36. Zrobimy osobny odcinek. Coś już wspominałem w poprzednim, na co trzeba spojrzeć, jeżeli chodzi o auto, no to korozja gdzieś tam przy korkach i dół błotników, jakieś progi, w jakichś takich gorszych egzemplarzach to będzie wymagało pewnie poprawy, w dobrych to się będzie trzymać jak dzwon. Silniki, cała gama, tutaj na razie nie będziemy o tym mówić. Wnętrza bywają pomęczone, ale tutaj całkiem nieźle to wygląda. Myślę, że może być nawet ciekawy egzemplarz. Dachy, no już po tylu latach to raczej trzeba się liczyć z tym, że trzeba to raz przeserwisować, dwa zrobić. Robimy od A do Z, ale tu kwoty są pięciocyfrowe. Raczej z tym bym się liczył kupując E36, że jak będzie trzeba zrobić dach kompleksowo, żeby tutaj był naprawdę tip-top, no to trzeba będzie tutaj Troszeczkę wyłożyć kasy, więc ta cena zakupu to jest dopiero początek. Zrobimy odcinek osobny, na pewno. Golf, piątka, czy tam tu jest akurat szóstka. Chyba piątki też są, już no nie, może szóstki, już nie pamiętam. Tak jak A3, to chyba będzie nawet ten sam dach. Może jakaś tam jest różnica. Szyby się odklejają, więc generalnie na to trzeba uważać. Dalej sobie tam Volkswagen niewiele to wziął do serca, podobnie jak w A5. Do zrobienia. Tak poza tym to jakichś tu wielkich problemów nie było, jakieś tam czujniczki, coś. Myślę, że auto spoko, godne polecenia, jeżeli komuś się podoba, bo to taki bardziej właśnie jest no, <clears throat> dwubryłowiec, więc troszeczkę inaczej niż nas przyzwyczaiły te kabriolety nowocześniejsze. E93, następca E46, dach już typu hardtop, też dość skomplikowany. Co tutaj się dzieje z tym dachem? Przede wszystkim stuka. W naszych polskich realiach duża felga, run flat, sztywne zawieszenie, jak ktoś jeszcze sobie dorzuci na dokładkę, po paru latach na dziurach zaczynają się stuki do ogarnięcia. Trochę przecieka czasami z tyłu tutaj, potrafi woda wchodzić do bagażnika, to jest duży problem, bo tam jest wzmacniacz, jest pompa od dachu. No, wrzucałem takie przykłady, gdzie tam naprawdę się działo i trzeba było sporo kasy wsadzić. A mechanizm jako taki nie jest specjalnie awaryjny. No, jakieś tam sprężynki gazowe, żeby to fajnie chodziło. Takie rzeczy, nie? Auto spoko, no tu gama silników też. Dla każdego coś miłego, i diesle, i benzyny, czterocylindrówki, sześcio i V8 w MC, więc to już, ale to nie ta cena, nie? Też auto, które można spokojnie mówić i mówić na osobny odcinek. Ja mogę polecić. Ogólnie fajne auto, tylko trzeba ogarnąć te stuki, bo trochę nie przystoi w takim samochodzie. Jedynka, odklejają się szyby. System już inny niż w E46, gorszy, więc też to trzeba tutaj skontrolować i wziąć pod uwagę. Jakichś tam większych problemów z tymi dachami, no naprawiałem coś, ale to były takie auta gdzieś tam ze Stanów, coś takiego. Tak, żeby jakieś te pompy, o coś tam było też, pamiętam, z pompami. Nie jest to na pewno dach jakiś awaryjny, bardziej ta szyba, na to trzeba zwrócić uwagę. Autko fajne, bo tam nawet możecie kupić, też się kiedyś przymierzałem 335i w cabrio. No i to będzie już fajnie jeździć na pewno. 300 koni, też z fajnym potencjałem, to jest taki silnik jak w jedynce M, tylko troszeczkę tam Z mniejszą mocą, odpowiednio wykastrowany. Można ten silnik fajnie pomodzić. No, super samochód, ale to też nie w 35 tysiącach się nie zmieścicie na 1.3.5i, więc trzeba dołożyć. Jeżeli chodzi o część drugą, to myślę, że na tym zakończymy. Dokończymy te ogłoszenia w części trzeciej, na którą Was serdecznie zapraszam.